To jest proste, tutaj poznaliśmy się z Józkiem. Z Józkiem poznaliśmy się w 2008 roku i sprzedał informację o prawdopodobnym miejscu lądowania UFO, nie okręgu. I teraz właśnie badamy to miejsce. Były pomiary, były tutaj pewne wskazania od normy, chociaż nieznaczne, ale jednak coś tam stwierdziliśmy. No i co ciekawe, że było inny zupełnie kolor kiedyś, a teraz. To jest bohater tego wydarzenia. A my pomiary.
No powiedz, jakie były pomiary robione.
Elektromagnetycznym miernikiem z Geigerem Müllerem do promieniowania radioaktywnego. To jest akurat do mikrofalowego promieniowania oraz sensor elektryczno-magnetyczny dokładnie. Także naszym celem jest stwierdzenie, co się tutaj naprawdę dzieje, nie? Czy jest to anomalia zwykła tak zwana, czy coś nietypowego.
A jakie były anomalie na początku?
Tylko były elektromagnetyczno-magnetyczne na niskich częstotliwościach i była jedna anomalia dotycząca metalowego sprzętu. Jakby
A jeśli chodzi o pH gleby?
niewielkie.
To znaczy?
Były, na przykład otoczenie było kwasowe, a tu było zasadowe, lekko. Ale zmieniało się z czasem. Tak jakby ulegało takiemu normalizacji, niczym więcej, nie? Niemniej były ewidentnie jakieś zmiany, bo to gdy chodzi o pomiary.
A jak wyglądało to na początku?
To znaczy?
Jaki miało to kształt?
To był taki okrągły kształt, taki bardziej jajowaty, tak jakby elipsa, jajko.
Powiedziałeś kiedyś, że były jakby dwa kręgi połączone ze sobą.
No bo w środku tak to wyglądało, jakby w współśrodkowej kręgi, prawda? Ale zamknięte wnętrze tak jakby elipsy czy jajka. Natomiast tak jak mówię, były to ewidentne różnice w pomiarach, tylko na samym początku, potem zaczęło jakby w normie normalizować się. Na razie nic nie widzę.
A czy krąg się powiększał z biegiem czasu?
Raczej się jakby zmniejszał. Tak jakby się trochę cofały te wszystkie zmiany. Nie było to, nie miało charakteru stałego w każdym razie. Minimalne wahnięcie, ale coś tu jest. Najbardziej wiarygodne były pomiary pH gleby, które wydawały się wskazywać, że albo tu zostały wylane pestycydy, albo jakaś rzeczywiście niezwykła siła sprawiła, że były pomiary zachwiane w sposób no, mniej typowy.
Pole elektromagnetyczne, ewentualnie jakaś, jak to się mówi, nie będę zmyślać.
A jak się zachował krąg zimą, jak był pokryty śniegiem?
Dehydratacja. Śnieg się nie utrzymywał na tym. Po prostu nie było to na tym śniegu wcale.
Czyli śnieg topniał jakby w tym miejscu.
Stopniał. Mhm. Dokładnie tak.
No teraz pytanie, czy jest to powiązane z dehydryzacją, czy z czymś innym, co powodowało wzrost temperatury miejsca lokalnie.
No tak, to jest kwestia otwarta. To jest kwestia otwarta. Tego do końca nie wiemy. Prawdopodobnie jakaś była tutaj depunktacja tak zwana, czy czegoś materii. Takie są teorie takie bardziej już naciągane, może paranaukowe. Ale wiemy jedno, coś tutaj było i nie wiadomo, jaka była przyczyna to oficjalnie, bo właściciel pola o niczym nie wie, a Jezus wskazywał, że były jakieś tutaj też inne fenomeny widziane na niebie, na ziemi w otoczeniu tego właśnie miejsca.
Mhm.
Więc trudno powiedzieć, co się tu naprawdę dzieje. Sprawa jest wciąż otwarta. Tyle.